Hej, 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 witajcie moi drodzy. Postanowiłem, że nagram serię z GTA 4. Oczywiście zacznę od pierwszej misji. Nie mam dodatka Episode from Liberty City, ale kiedy skończę nagrywać GTA 4 klasyczne, wtedy będę nagrywał Episode from Liberty City. A teraz zacznę całą grę od początku i będziemy przechodzili sukcesywnie misję po misji od samego początku. GTA 4 gra bardzo fajna, no oczywiście mi się podoba i bardzo dużo osób uwielbia tę grę ze względu na grafikę. Opcja multiplayer jest świetna. Mam może sporo wymagane, ale zawsze możemy grać na teksturach low, możemy wgrać sobie patcha 1.0.7.0. Pokażę też, jak wgrać cracka, jeśli ktoś by chciał mieć kopię zapasową gry. I pokażę bardzo dużo, dużo rzeczy. Jezu, mi się to będzie wieki ładowało, po prostu wieki. No dobra, startujemy sobie nową grę. The Cousin Bellic. No, filmik, kawałek filmiku mogę obejrzeć.
Daddy's back, you bitches! Daddy's back, you bitches!
Dave, come on.
O, patrzcie na moją postać.
Come on.
Początek gry, ja już oczywiście mam zmienionego skina, tak jak ja to zawsze eksperymentuję z grami. To jest postać z Resident Evil 4. I ten filmik strasznie mi się podoba, po prostu jest świetny, te napisy, naprawdę bardzo fajny filmik. Ale wiecie co, przewiniemy ten filmik. Wyciszę trochę grę, żeby było mnie bardziej słychać.
Wow, that was incredible.
Drive us to our place on Mohawk.
Wyciszę sobie grę, żeby było mnie trochę lepiej słychać. No, w sumie chyba powinno starczyć, ale wezmę w ogóle wyłączę dźwięki. Tylko włączę SFX level.
The road, I'll let you know when we're there.
Przechodzimy pierwsza misja, pierwsza misja, pierwsza misja. Pierwsza misja. Jest to misja w GTA 4, w której celem jest po prostu zawiezienie Romana. Tak naprawdę zawieziemy Romana tam, gdzie będziemy mieli
Why don't you show me round the city?
Fucking terrorists!
swoje mieszkanie.
What?
Terrorists! There's been a big scare and you can't go across the bridges so good.
Tam oczywiście będziemy mieli od teraz swoje mieszkanie, gdzie będziemy zapisywali grę i w ogóle.
You without a visa, I would stay in Broker. Fuck it, stay in Hove Beach.
To jest po prostu Cousin Bellic, czyli my przyjechaliśmy, mówię o liczbie mnogiej, do tego miasta i tutaj właśnie cała akcja się będzie rozgrywała.
Everyone like us does. That is my cab depot, cousin. It is where I make all the money.
Nie chcę całej fabuły wam zdradzać, tylko z tej racji, że to już by było bez sensu, byście wiedzieli, o co chodzi w całej fabule.
Niko, you ever had two women at once? Four big titties to be Playing with? Mislio sam da će umreti i otići u raj, čoveče.
Oczywiście gram sobie moim skinem bardzo fajnym od razu.
Ne mogu da kažem da imam.
<laughs> Cousin, it's been too long.
La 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 i jesteśmy, proszę bardzo. Wiecie co? Też przewinę film.
This
Przewinę film od razu. No i tutaj wchodzimy do mieszkania, dostaliśmy mieszkanie.
Come in, come in.
Teraz tutaj będziemy sobie grali.
Make yourself
I tu będę miał teraz napisane, że to jest ikonka mojego domu. Tutaj mogę zapisywać grę, to jest mój apartament. I ten. Że jak będę szedł spać, to mi się gra będzie zapisywała. Zamiast automatycznego zapisywania mogę ręcznie sobie zapisywać, kładąc się po prostu na łóżku. No i mieszkanie to już pewnie każdy zna, bo to w GTA 4 grało bardzo dużo osób. I jeszcze na radarze R to jest Roman, tam będę miał u niego misję, które będę przechodził po kolei. Specjalnie dla was. Specjalnie dla was. No i o, od razu mam zapis automatyczny. Go to see Roman, idź zobaczyć Romana. Nie mam spolszczenia, ale na tyle, ile umiem z angielskiego, to jeszcze tutaj ogarniam. No, dom jak dom. Normalny dom, tyle że taki bardziej nieprzyzwoity, bo mi się nie podoba. Oczywiście standardowo lodówka, lodówka, standardowo czajnik, garnek, krzywy wywrócony stół. O, jeszcze nie jest wywrócony. O, teraz proszę bardzo, krzywy wywrócony stół. Co my tu jeszcze mamy? Zlew, talerze, jakieś plakaty z jakimiś laskami. No i to tyle. To jest nasza pierwsza misja, gdzie dostaliśmy mieszkanie. Żegnam się z wami na dzisiaj i do zobaczenia.